No. To, to ciule sobie wysadzili tą armatkę.
A bo nie wiedzą, bo nie wiedzą o tym,
No, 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 no.
Ja mam harpuny, więc pewno uważam.
Ja już leżę.
Mhm.
No to my
A. Dobra, to idę na ster. O, nie, po żaglu, po żaglu. No, no możesz iść, no, lecieć ktoś do nich. O kurde, Czerwone Morze. O no. <laughs> Kurde.
No, dwadzieścia pięć.
Musimy wracać, bo nas tutaj zaraz porobi. <laughs> No.
Trzech.
O.
dwadzieścia pięć.
Fajnie. Co my pić?
Lecą do dziury, nie łatają pewnie.
No dobra. Tutaj jeszcze przez chwilę możemy być, ale tam to kurde, to lepiej płynąć.
Dobra, zatonął.
<laughs> No i pięknie, pięknie. Mamy to, mamy to.
Coś mieli. Odwróćmy się.
O. Mm.
Dmuchnął się.
Ta armata,
Mm, no. Wiem.
Oj.
A, zatonął.
No dobra, przebiję jedną tą.
Na czerwonym morzu teraz?
Już nie. Już jesteśmy na normalnym.
Kurwa, on płynie na, on płynie na nas.
Który?
German, on sam był. On płynie na, on płynie tego, na nas, na nas. Ja nie mam ammo do tego. Odpala.
Oj, nieładnie z jego strony.
Yy, na to prawa, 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 prawa.
Wywaliłem go, wywaliłem go, spokojnie. Ale zaraz wspomnę, będzie... Ajajaj, leżę. Leżę i kwiczę.
Ja pilnuję, Edzio.
Mhm.
Biorę. No dobra.
Yy, u mnie jest, ja rozmawiam.
Okej.
Yy, prawa, prawa burta, prawa burta, prawa burta.
Okay.
Cześć.
Dobra, to łatamy.
Daj. Bo tam jej gasi.
O.
Czaszka szeremim pieśni.
Ale co, no to nie ma chyba.
Jest.
No. Widziałem, był, było, było, było. No kurwa, idę za tobą teraz.
Hmm.
Na prawo będzie. Obecnie. Chyba nie było. Ja nie widzę.
No skarbów to nie widać tutaj na górze.
Nie wiem.
No. A flota jest, o.
O. Próbujemy?
<laughs> Możemy zrobić flotę. Hmm.
A tam jest takie jedynki.
A S W płynie.
S W? Hmm, dobra.
S W, forteta końcowa, no to tam jest.
S W.
S W pełny żagiel. Czemu jest taki czerwony młody?
No, jest, jest.
No mapy.
<clears throat> Granica mapy. Hmm. No, przez chwilę możemy tu być, no.
Potem chyba ładnie.
No. To ostro.
No, widzę.
<laughs> No, byliśmy na granicy, to na granicy nic się nie dzieje.
Dobra.
Jakbyśmy trochę tam w głąb wypłynęli, to wtedy
Dobra, tu pod żagiel.
by się działo.
No i te dyniowe żagle, nie?
To te dniowe?
No widzę jakiś ten, ale...
Piękne.
Takie pytam przy okazji dojechać na fortecę. Dobra.
Nie wiem, można.
To będzie koniec.
No, coś tam będzie nagrane zawsze.
Dwa bryki, jeden, nie, jeden, dwa bryki, jeden galeon. Nawet. Co to było?
Hmm.
Dobra, zobaczę, jak tam forteta tam jest. Tam, tam, tam. Fala płynie.
Hmm.
Skarb
I Chyba to są oni. To S W.
No, no, no jest S W, no.
A, to jest
No dobra, już, już.
Chodzi do dojeżdża. No i w rok.
No dobra, już pracuję.
I płyniemy idealnie na...
Oni mają żagle rozwinięte, czy nie?
Nie?
I dobrze.
Bo ja mogę bić tylko... Aha.
Ale jak się bawi, to się bawi.
No, pewnie.
To fortecę robię, fortecę robię.
O, na wszyscy tu jeździ.
No. Dobra, ja się borduję.
Mhm.
Ja się borduję, a wy strzelacie i zrobicie, dobra?
No tak, tak.
O kurde, no idealnie na dupę wjeżdżamy. Aha, spadł teraz.
Ja zrobiłem flagę powoli.
Czekaj, jeszcze nie.
Ale już tak banerek widać. O, chyba... Z...
E, otworzyłeś skarb.
Hmm?
Otworzyłeś skarb.
Ja już swój zwijam. Tak nie...
Ale dobra.
Nie,
Może jakiś kek? No.
nie mam kego.
Ale na fortecy na pewno jest. No trochę tam do... O, może...
Dobra.
O. O. O, Reaper też. Dobra, już prostuję i idę strzelać. O!
O kurde. Dobra.
No dobra, ja muszę wylać, no. Hello. Już nie trzeba.
Trzech, trzech jest.
Oj.
Palą się, czy coś się dzieje?
No wszystkich ubiłem chyba, ja muszę skoczyć po ten, bo ktoś łatać na dole.
No. Dobra, ustaw sobie ten.
A, chłop będzie łatwo, chłop będzie łatwo.
Mhm.
To już łambola.
No, fajnie.
Łatwo.
U nas tylko dwie głupie dziurki. No. To tylko tyle.
A, to daję.
Teraz to
No, pięknie. Natonęli. Ból, ból. O. <laughs> Chłopak tam na dole wylewał.
Pilnuj tej, pilnuj burtę.
No.
To ja kurwa wlazłem, biegam, nie wiem, tutaj, no. Jest syrena.
No to na pewno się zrespią.
Płynie, płynie.
O, płynie, płynie, płynie.
Lewa burta. Lewa burta.
Będzie wchodził, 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 wchodził. Obiłem go trochę.
Kurwa, spadłem.
Jebany skacze.
Kurde.
Leży.
No.
No, to. A on sam był.
A sam na brygu.
No.
No, jeden dostał ten Wambola.
Ech.
Z kegiem, nie?
No ja właśnie tego kegiem po prostu wziąłem z, z workiem, rzuciłem kegiem i tak jak w celu powiedziałem i eksplodowałem.
A.
No i pięknie.
A on się a potem chyba zrespił, to mu Ambola jeszcze wsadził.
Kwadzik to zbieraj zapasy, a my pójdziemy po towar.
O.
No.
Damy na platformę. Nie wiem. No bo akurat jesteśmy z tej strony, to na platformę damy skarby. No.
A zapasów to tu trochę będzie, nie?
On nie otworzył.
Aha.
A, nie otworzył.
To gdzieś klucz musi być.
Może do rzucenia. To będę na statku miał, ale...
A mam pisarka.
A on, on lutował, lutował. Ja na panie wlazłem, kurwa, z kegiem. Dzień dobry, tak powiedziałem.
No, mógł mieć na statku.
Ja miałem hello i i eksplodowałem.
Mm.
Kurwa.
Na tych małych nie przeszukał, o.
Nie widzę, nie widzę klucza jak to.
No, tam gdzie bosika ubili. Musi być. A, dobra, poszukamy. A.
Zresztą, że wyrzeźbił fortecę i <laughs> dojechany to
No. O.
ta gra to masakra.
Tylko gdzie bocik też, wiesz?
No to szukamy wszystkie takie kubki.
To jest ten... Ja... On przylutował.
No, wszystko do beczki chyba. Ja mam dosłownie pełno. Okej.
O, mam do górnej skrytki.
A ta, ta górna nie działa też na dolna?
Nie, nie, tu chyba mam.
Kurwa, tylko gdzie on?
Mam klucz do dolnej. Mam, mam, mam.
Masz? Gdzie leżał?
Na górze, na schodach. Na samej górze. No.
Dobra, otwieraj, zobaczymy co tam będzie.
No, standardowy lód. O. O. <laughs> No, mówię, że standardowy.
Tam nie bierzemy złota?
E, bierzemy, bierzemy. Tylko ponosimy to.
Kurwa, chłop się nie spodziewał, że trzech chłopak kurwa.
Idę z góry te zniosę. Tam były.
Dobra, to ja biorę dolną. Chłop się nie spodziewał.
O.
Myślałem, że trzech przynajmniej ich wejdzie.
No.
A on sam był, czy mi się wydaje?
Nie wiem.
Mam skrzynkę na te małe wygibasy.
Dobra, to ja otworzyłem to.
Tam też dalej.
No.
No to już wziąłem tam wszystko na
A tu jeszcze w tych są.
No ja wziąłem, no tam.
O.
No
No na górze jeszcze parę rzeczy będzie.
A, to jest skrzynka kapitana, no.
No.
Normalnie.
Jest tu parę cennych rzeczy. Niby nic.
Eee, o, skrzynka kapitana kolejna. To jeszcze sporo tych jest złotych. Fajnie ludzi, no. I chłop albo chciał na megalodony, albo po prostu nie wiem.
Ech.
Może chłop za grę.
Czekał na kolegów.
I już skończył.
Czekał na kolegę. Już go dojechali.
I później by...
Teraz chciał zacząć pięknie grę, a
Hmm.
Tu kulę jeszcze można zebrać, inne zapasy. O.
cholera. Bo działo wściekłości można było zrobić.
O.
To będzie to jeszcze myśl samobójcza.
Nie wiem.
No się przyda. Jak jest działo, to dawaj go.
Jak wiesz, jak nim się posługiwać? O. Czemu by nie?
Na bordowanie to dawaj, dawaj.
Tam kilka razy ten wystrzelić.
To wszystko?
No.
A, o.
Osta- ostatnią rzecz z góry.
Mogę kega wziąć ogólnie.
Nie.
Ogólnie.
Eee, wziąć to? Tak? Tak, tak.
No ja nie, bo ten, no weź to sobie, bo ja
Ech, dobra.
no chyba zlutował.
No zlutowo, zlutowo. Ja biorę na masz ten kega. Czyli to standardowo, jak coś się będziemy, to abordujemy i dobra.
To już znowu.
Mhm.
Chodźcie więcej tych kegów, bo tam tak jest.
No.
Dobra.
Dobra, trzeba trochę dać starem. I będę to zaraz zabierał. Mm. Tak pięknie.
Ja normalnie były oczy, chłopie nawet nie zauważył, że kurwa kega na plecy, kurwa. Wszedłem, powiedziałem hello,
O, dobra.
Jeszcze to
Ja lubię statek.
A, już, już.
Dobra. Albo czekaj, bo nam jeszcze większy pakiet został.
Mhm. To proszę sobie wrócić, no.
Bo nie wziąłem wszystkiego.
No. Kto by się spodziewał? Ech, dobra. O, kanapki sobie zjadłem, herbata jest. Dobra, okej.
A jeszcze pamiętajcie, miałeś tylko nie miałeś tylko, nie?
Ale no, przy okazji kanapki sobie zrobiłem. No.
Czekaj, ja zrobiłem sobie wszystkiego tego, no ale najwyżej nie zrobię wszystko. Kuba.
O, fajnie.
Pierdolę. Dobra, jeden keg, jeszcze dwa kegi daj.
Pięknie. To je na bocianie gniazdo? No, tak, mogę.
No czekaj, wciągnij tego kega.
Jak się uda.
Jeszcze jeden weź.
To dać je na bocianie, tak? Dobra, lecę.
Tak, albo ciągnę. Dobra. E, drugi.
A to kwadzik cię musi ściągnąć.
Ja już tak
<laughs> No to tam sporo tych kegów jest.
Już, tak.
Nie? No. Ra.
Tam jest zabójczy.
To beczki z tego, tego, no, bryga.
Tutaj po lewej.
A to takie, no to śmieci chyba jakieś.
A, tylko owoców kurde, dobra.
Hmm. Zawsze nam emisarkę podbije. Hmm.
Nie, to sobie Dobra, sprawdzę, patrzę.
No.
I to nie ma nas łapy.
<laughs> A to taki je pierun. <laughs> Pierun walnął.
I wybuchamy ich na topach.
Mm.
Słuchajcie, jak to jest?
O.
E, podnoś kotwę.
Eee, nie mamy kotwy.
Bo dobra, żagle w dół.
No i kierunek.
E, kierunek, kurde, no jest. No i prosto, tak samo.
No, bo tak i tak bym musiał, bo to skała zaraz. <laughs>
Okej. E, tak, jest, na, na bezpiecznie port. E, kierunek F, dół.
No, jest równe N. Dobra, niech płynie.
Drugi.
Dobra, niech statek płynie. Płynie, płynie. O.
Powstanie koło
O.
Ja tyle na abordacyjny, tam kega i tyle.
Jo, można.
Czekaj, o.
Hmm?
E, odbijaj, odbijaj w lewo.
No, dobra.
Kierunek e, to S W. S, S K.
No dobra, dobra.
O kurwa, daleko w chuj.
Nie no.
N W? Dobra, już zaraz będzie.
Chyba nie za dużo, ale nie wiem.
No dobra, jest N W.